Witam serdecznie, moi drodzy. Moi drodzy, to, na czym się skupiamy, to rośnie. To, gdzie dajemy swoją energię, to się rozwija. Czyli to wszystko zależy od nas, tak? Taki wniosek. Jeżeli chcemy, żeby coś się zmieniło, jeżeli chcemy, nie wiem, mieć piękny dom i codziennie będziemy przyjeżdżali i, nie wiem, dokładali jedną cegłę, jedną deskę i robili coś w tym kierunku, żeby to zrobić, to w końcu po jakimś czasie będziemy mieli ten dom. Jeżeli chcemy być specjalistą w jakiejś dziedzinie, to codzienna praktyka tego po jakimś czasie pozwoli nam stać się osobą, która zna się na tym, osobą z określonymi kwalifikacjami, osobą, która jest fachowcem w tej dziedzinie, tak? Jednak na wszystko potrzeba czasu, naszej energii i uwagi, tak? Zobaczcie teraz, szczególnie w tym ciężkim, trudnym, dziwnym czasie, w tym dziwnym czasie, zarządzajmy swoją energią i uwagą w sposób świadomy właśnie. Nie zasilajmy jakichś negatywnych emocji, nie zasilajmy jakichś negatywnych schematów, nie zasilajmy jakichś, mówię, przerobionych, nie wiem, zmanipulowanych informacji, które wywołują tylko strach. No bo zobaczcie, energia strachu, tak? Co byśmy robili, gdybyśmy się nie bali? Co byśmy robili, gdybyśmy żyli tak, jak chcemy? Co byśmy robili, gdybyśmy po prostu działali bez tej malutkiej dawki strachu, bez tego jakby zastraszania? No bo zobaczcie, tak, odkąd ja pamiętam, no to w szkole ucz ta się, bo trzeba się uczyć, wszystko trzeba iść, wypełniać tutaj żądania systemu, trzeba się uczyć, trzeba iść na uczelnię, trzeba to, trzeba tamto, trzeba być inżynierem, trzeba być tym, trzeba wszystko, tak? W kościele też. Bój ta się, no i płać ta hajs jeszcze, no bo nie będzie ta zbawieni, tak? W innych instytucjach tak samo. Płać podatki, bój się. Tego nie zapłacisz, możesz iść do więzienia. Tego nie zrobisz, możesz tam stracić coś tam. Nie zaszczepisz dziecka, możesz sanepid przyjść i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Odnośnie sanepidu dzisiaj ten Pinkas, czy jak on tam się nazywał, złożył dymisję. Szczury uciekają? Zobaczymy. No i moi drodzy, cały czas od małego już, jak człowiek się rodzi, no to jest w niego ten strach wpajany. Ucz się dobrze, będziesz zamiatał ulicę, ucz się tak. A może ten człowiek chce zamiatać ulicę i jemu to jest bardzo dobrze i spełnia się w swojej pracy, tak? Nie oceniajmy ludzi, tak? W momencie, kiedy przestaniemy oceniać ludzi, przestaniemy oceniać wszystko poprzez swoje filtry, to dużo się zmieni, dużo zacznie dziać się wokół nas też lepszych rzeczy, tak? Bo teraz zobaczcie, cały czas jest narracja Narracja w kierunku strachu, tak? Zobaczcie, tu się może stać to. Tutaj w rządzie już mówią takie restrykcje, takie obostrzenia, takie to, takie tamto. No i cały czas pokazują, są równi i równiejsi. Słuchajcie, byłoby wszystko spoko, gdyby wszyscy ludzie byli traktowani tak samo, a nie, że jeden tam, wiecie, a śmiać mi się chciało jeszcze z tego, z tych tam, z tego Bayer Fulla i tak dalej. No słuchajcie, no gościu typowo płacze o hajs, że nie wiem, on jest lepszy, on płaci więcej podatków, jemu się należy, jemu się należy, nie? No to są takie śmieszne sytuacje, że widzicie, po czynach poznajecie ludzi, jacy są naprawdę, na czym im zależy i co jest ich jakby siłą, motorem rozwojowym i tak dalej, i tak dalej, nie? No jak ktoś myśli tylko o hajsie, no to zrobi dla tego hajsu wszystko. I zobaczcie, te sztuczne właśnie, sztuczne iluzje, sztuczne podziały, sztuczne nakreślanie, nie wiem, no historii, przekłamywanie historii. No bo zobaczcie, każdy z nas, jeżeli troszkę by poczytał, troszkę by posprawdzał jakieś materiały źródłowe, trochę by zainteresował się przeszłością naszej planety, no to bardzo szybko można odkryć, że wiele rzeczy się po prostu najprościej, najdelikatniej mówiąc, nie zgadza. Jest przekłamana, jest zatuszowana, jest manipulowana tak, aby historyjki, które są układane przez właśnie różnego rodzaju, powiedzmy to, rządy, pasowały w jedną całość, układankę, tak? Moi drodzy, no i teraz dużo osób też mi się tam po tych wczorajszych filmikach, wczorajszym, przedwczorajszym, też mi się pyta, że tam, no, że okej, że pozytywnie, no ale no jest gorzej, jest gorzej na ten moment, że jest gorzej, nie? No i ja powiem jeszcze raz to samo. Słuchajcie, jeżeli w naszym życiu na przykład dochodzimy do jakiegoś momentu, gdzie no mamy już dość tego schematu, jesteśmy już zmęczeni fizycznie, psychicznie jakimś danym, nie wiem, nawykiem, jakimś danym, nie wiem, trybem życia, mamy dość, chcemy się od tego odciąć, chcemy się zmienić o 180 stopni, no to dochodzimy do takiego momentu, że leżymy i kwiczymy już na dnie, tak, że już mamy dość, już nie widzimy żadnego sensu na dalsze, jakby to powiedzieć, nie wiem, no nie na życie, ale nie widzimy innych perspektyw, no bo jesteśmy, załóżmy, bardzo zamknięci, boimy się właśnie działać, jesteśmy wystraszeni, jesteśmy zastraszeni, może jakieś właśnie dodatkowe bodźce dochodzą, poprzez które no jeszcze bardziej się zamykamy, no bo jak jesteśmy w strachu, no to jesteśmy ściśnięci, zamknięci, nie działamy. A jeżeli działamy z miłości, działamy z poziomu świadomości, rozwoju, ekspansji, no to ta energia płynie, nie? A tak to jak siedzimy zamknięci tacy, bój się tego, bój się tamtego, no to moi drodzy, nic nie możemy zrobić, ponieważ no Sami siebie blokujemy, tak? Tak samo słuchajcie, powiem wam o mojej zmianie. Powiem wam o mojej zmianie, w której na przykład śmiać się chciało z jednej rzeczy. Moja Patrycja kiedyś powiedziała, że ona będzie najszczęśliwsza na świecie, jak ja przestanę pić. <laughs> No i nie wiedziała, chyba nie była też właśnie świadoma wtedy, co mówi, bo na pewno ja sam się nie spodziewałem aż takiej zmiany, no i ona tym bardziej, nie? Także moi drodzy, jeżeli nie jesteśmy sobie w stanie czegoś wyobrazić, no to nie jesteśmy w stanie tego zmienić. Jeżeli zamykamy swój umysł, swoje jakby to pole widzenia, swoją percepcję na jakieś rzeczy, że mówimy nie, nie wiem, herbata musi być, nie wiem, czarna cały czas, czarna herbata, innej nie ma. No to będziemy spotykali tylko czarne herbaty, nie spotkamy jakiejś innej odmiany, tak? Jeżeli nastawimy się, że nie wiem, coś nam nie wychodzi, że do tego się nie nadajemy i będziemy sobie w koło powtarzać, mamy rację. Jeżeli zmienimy swoją percepcję i powiemy, że teraz nam się to będzie wszystko udawało i teraz będzie wszystko się zmieniało na lepsze, to też tak będzie i też mamy rację, więc wszystko zależy od naszej percepcji, wszystko zależy od naszych filtrów postrzegania rzeczywistości, od naszej świadomości, od tego, na jakim etapie, nie wiem, rozwoju, pracy nad sobą jesteśmy, tak? No bo jeżeli ktoś na przykład, no nie wiem, niech będzie, siedzi tylko w domu, ogląda telewizor, chodzi do pracy, no to jego percepcja, jeżeli zakładamy, że nie czyta ta osoba żadnych książek, przychodzi na chatę do roboty, 8 godzin wracam, browarek, telewizor i dziękuję, no to percepcja takiej osoby no jest trochę mniejsza, jest bardziej okrojona, no i takiej osoby nie interesują jakieś inne rzeczy, bierze to, co jest, to, co mówią w telewizji, to, co mówią w gazecie, to, co gdzieś tam usłyszał w pracy, no nie ma kontaktu z ludźmi innymi, nie poznał właśnie no innej perspektywy. No tak samo, no nie wiem, jeżeli ktoś nigdy nie był, nie wiem, za granicą, albo nie wiem, no gdziekolwiek za granicą w jakimś kraju, gdzie do określonego kraju jest przypięty jakiś stereotyp, no i powiela ten stereotyp, mówi, że hej, tam w tym kraju jest tak i tak, nie? Ale nigdy tam nie był, no to skąd ma mieć pewność, że tak jest, skoro nigdy tam nie był i powtarza tylko, nie wiem, perspektywę osoby, która tam była i takie, jakby powiedzieć, niekorzystne doświadczenia ją spotkały, załóżmy, nie? Tak samo była taka przewiaska, że dwóch kupców handlarzy przejeżdżali przez jakieś, nie wiem, przejeżdżali przez, no to już mówiłem o tej przypowieści, że było dwóch braci i no dwóch braci, jakiś tam kupcy, handlarze i tak dalej, jechali sobie gdzieś tam przez jakąś tam pustynię. Jeden tam wyjechał 5 dni wcześniej, drugi 5 dni po nim, tak? No i ten pierwszy, co jechał, no to był taki sceptyczny, taki, że na wszystko narzekał i tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, Przed murami miasta stoi jakiś tam starszy dziadek. No i on się go pyta, mówi, no skąd jedziesz, przyjacielu, nie? A ten mówi, a gdzieś tam jadę z jakiegoś tam innego miasta, mówi, nie? On mówi, przyjechałem, coś może tu się uda sprzedać, nie? A jacy ludzie są starcze w tym mieście? No i starzec mówi, a u ciebie jacy są w mieście? A on mówi, u mnie to krętacze, matacze, złodzieje i tak dalej, i tak dalej, nie? A starzec mówi, no takich też spotkasz i tutaj. No i gościu machnął ręką, pojechał dalej. Minęło te 5 dni, jedzie drugi. No i ta sama gadka, tak? No i starzec coś się pyta tego drugiego, jacy są ludzie u ciebie? A ten mówi, a panie, piękni, wspaniali, uśmiechnięci, pomocni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Ten mówi, o, zapraszam przyjacielu, takich znajdziesz też w tym mieście, nie? No i dziadek tak patrzy, patrzy, mówi, przyjacielu, a czy podobny, nie wiem, ktoś z twojego miasta nie podróżował tutaj, bo 5 dni temu widziałem tutaj gościa takiego podobny do ciebie, nie? On mówi, a, to mój brat, on na wszystko narzeka. Także zobaczcie, że wszystko zależy od naszej perspektywy i teraz te wszystkie negatywne wydarzenia, które się pojawiają, to jedni mogą powiedzieć, uuu, coraz gorzej, nie, uuu, coraz gorzej, bida, bida piszczy, nie? A drudzy zaczną zauważać tą właśnie transformację, ten proces transformacji, w którym jesteśmy. O! Proces transformacji świadomości, proces transformacji ludzkości, proces transformacji naszej planety, proces transformacji wszystkiego, co do tej pory znamy. Tak bym to określił. No i oczywiście dużo ludzi może powiedzieć, może i tak, ale w dalszym ciągu uważam, że generowanie pozytywnych wibracji, pozytywnych emocji, pozytywnego nastawienia, znajdowania plusów, więcej plusów niż minusów, robi więcej dobrej roboty niż skupianie się na negatywnych rzeczach. No pewnie, że możemy biadolić, jak to jest, jakie to są ograniczenia i obostrzenia, ale po co je dodatkowo, nie wiem, oddawać temu uwagę, energię, karmić to, tak? Bać się. Mówię, nie bójmy się strachu, nie bójmy się po prostu niczego. No można się bać, ale nie tak, wiecie, no taki strach, taki delikatny przed czymś nowym, przed nieznanym, no normalny, że jest pozytywny, tak? Ale nie, że my boimy się wyjść z domu, boimy się, nie wiem, uśmiechnąć, porozmawiać i tak dalej, i tak dalej, no bo nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żebyśmy byli cały czas, nie wiem, w presji, w ścisku, wiecie, zaciśnięci, tacy skuleni, no to jak ktoś jest skulony, no to nic nawet nie widzi, no bo głowa jest, wiecie, wciśnięta między ramiona i nic za bardzo nie widać. A jeżeli jesteśmy, wiecie, otwarci, widzimy więcej, dostrzegamy więcej szans, okazji, rozwijamy się, bo to jest, słuchajcie, nasz czas, to jest nasz czas na tą, nie wiem, niech to będzie masa krytyczna. Wszystko zależy od tego, jak ludzie będą kreowali świat, w którym chcą żyć. Wszystko zależy od nastawienia, od akceptacji, od tego, jak jedna osoba drugą będzie szanowała, traktowała, nie wiem, akceptowała, pomagała i tak dalej, i tak dalej. Abyśmy, w szczególności my, ten taki stereotyp takiego Polaka, z którym ja też oczywiście się spotkałem, że o, gdzieś tam komuś się udało, no to cyk go w dół, gdzie tam lecisz, co ty, dawaj tu na dół, trzeba w błocie się taplać, a nie będziesz tam niebo oglądał. Nie, teraz jak jeden wyleci, to cała reszta powinna się cieszyć, a on, ten co wyleciał, powinien pomóc tym, co zostali, żeby też sobie mogli polecieć. I to by było spoko, co nie? I tak samo, nie wiem, no to już nie ma, ktoś tam powie, że o, wróci, wróci, żeby wróciło stare. Nie, to stare nie ma takiej opcji, żeby, słuchajcie, wróciło wszystko do poprzedniego stanu, no bo teraz ludzie, zobaczcie, poprzez ten czas, mnóstwo ludzi wykorzystało go na to, żeby właśnie, nie wiem, pytać, sprawdzać, rozmawiać, no i ludzie wrócili jakby na ten, zrobili krok do przodu, zrobili poziom wyżej, z właśnie, no nie wiem, z inteligencji, powiedzmy z inteligencji, ludzie stali się bardziej inteligentni, bardziej świadomi, zaczęli bardziej ogarniać, sprawdzać, właśnie weryfikować, rozmawiać. Mówię, ja po samych swoich filmikach widzę, że jest ta zmiana strasznie na plus, bo na początku mówię, dużo mięsa, nieraz tam się na mnie wylewało oczywiście, no przyjmowałem to wszystko no z uśmiechem i tak dalej, no bo wiedziałem, że każdy ma inną perspektywę i każdy może się zgadzać bądź nie, no i o to chodzi, żebyśmy się, nie musimy się zgadzać we wszystkim, nie? Ale o to chodzi, żeby iść dalej, robić swoje i nie przejmować się. Słuchajcie, tak samo każdy z was, jeżeli masz coś takiego w sobie, co chciałaś, nie wiem, chciałeś, chciałaś robić od dawna, to jest ten czas, zacznij to robić, to jest właśnie ten cichy głosik, który ci podpowiada, ej, może byś coś namalował, namalowała, ej, a może byś coś napisała, ej, a pamiętasz, jak byłaś mała, jak tam, nie wiem, świetnie ci wychodziło to jakieś, nie wiem, projektowanie, jakieś, nie wiem, pisanie poezji jakieś i tak dalej. Czemu to zostawiłeś, zostawiłaś, nie? To jest ten czas właśnie na sztukę, na rozwój, na robienie pięknych rzeczy, dzięki którym ludzie w większości będą się uśmiechać, a nie płakać i zamartwiać, nie? I ktoś może, nie wiem, tak jak mówię, no każdy ma inną percepcję, <laughs> każdy ma inną perspektywę. No i ktoś może powiedzieć, nie, nie widzę tej zmiany, wszystko jest... No to co mam powiedzieć? No tylko mi jest mi bardzo przykro, że jeszcze takie osoby są, że tak wiecie, tak ciemno bardzo widzą wszystko, ale no po to jesteśmy my, żeby pomału to, wiecie, to światełko gdzieś tam pokazywać, rozjaśniać, rozbłyskiwać, nie? Moi drodzy, czasy są takie, a nie inne, ponieważ, mówię, jest to proces transformacji, proces zmiany, proces, który na pewno wyjdzie nam na dobre, proces na plus, ale tak jak mówię, przed każdym plusem, no jest pewnie trochę ciężej, nie? Przed każdym odbiciem od dna, no jest, wiecie, no robi się, jest to zejście, nie? No, do tego dna dotknięcie i moment, pyk, wybicia, nie? Także teraz te sytuacje, które są, też są tak postrzegane pewnie, jeżeli odniesiemy się do kwestii ekonomicznych i tak dalej, no to gospodarka siłą rzeczy musi się wywalić, powinna się wywalić, żeby ludzie mogli odzyskać, nie wiem, niech to będzie wolność finansową, swoją wolność przede wszystkim, że nie, że wszystko jest, wiecie, zamknięte, kontrolowane przez nie wiadomo kogo i nie wiadomo czemu.
Bo ktoś sobie wymyślił pieniążki, które jedni mogą dodrukowywać, drudzy nie mogą. Manipulacje kursami, innymi różnymi rzeczami. No słuchajcie, no to nie trzeba być jakimś geniuszem, żeby to wszystko sobie dopatrzeć. Wychodzą jakieś afery, każdy gdzieś tam odchodzi, każdy gdzieś się chowa. A wczoraj jeszcze śmieszne, teraz tam prawnicy Trumpa, jeszcze tam jeden wątek tylko, bo to mnie też nieraz ciekawi. Prawnicy Trumpa oczywiście już tam w wielu stanach poogarniali, że mnóstwo głosów poginęło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jedna rzecz, która się zmieniła, ten, jak to konkurent, przeciwnik Trumpa, już miał na Facebooku od kilku dni napisane tam Joe Biden i na Facebooku było tam prezydent elect czy coś takiego, nie wiem jak to tam się nazywa poprawnie. No i słuchajcie, zniknęło to. Wczoraj to zniknęło, wrócił status podobnie, że polityk tylko, nie? Polityk, nic więcej. I tak samo co jeszcze chciałem powiedzieć? Dobra, nieważne. Tak samo, moi drodzy, no jest to taki mały znak, że coś się dzieje, tam mówię, z tym Facebookiem też się ruszyło, tam ci mówię, są na tych procesach. Zobaczymy, no są pokazane goście, no mówię, to jest proces, tak jakby w naszym, nie wiem, sądzie, tak mi się wydaje. I ci senatorzy mówią, słuchaj, taki i taki program, inwigilacja, to, tamto, to, tamto, proszę listę osób, dlaczego kontrolujecie, dlaczego kasujecie konto, dlaczego ograniczacie wolność słowa. Mówi, nie, no my właśnie, my stoimy na straży wolnego słowa, tak, no to trochę nie halo. Moi drodzy, wszystko pomału będzie się wyjaśniało. Teraz poprzez to, że no jest ten proces transformacji, no to wychodzą na jaw te negatywniejsze rzeczy też trochę czasem wyskakują, nienormalne. Ale dzięki temu robi się miejsce na te zgniłe struktury upadają, te wszystkie negatywne rzeczy wychodzą na jaw, no i one zanikają, no bo nikt już nie chce tego karmić, nikt nie chce tego podtrzymywać. I robimy miejsce na nowe rzeczy, które będziemy tworzyć, będziemy, nie wiem, polepszać, naprawiać. Słuchajcie, no ja się cieszę, że żyję w takich czasach. Myślałem, że do, mówię, kilku lat wstecz miałem takie, że to takie życie jest takie, mówię, takie bez sensu. Mówię, no nie wierzę, że mam się urodzić, mówię, tyrać do emerytury, a później przez 15 lat z tej emerytury się cieszyć i iść do piachu, nie? I dzieci mam co wdrążyć na swoich systemowych zastępców? Od zawsze mi to śmierdziało i na szczęście się nie pomyliłem. I z tą pozytywną informacją Was zostawiam do następnego razu. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.